Witam serdecznie. Dziś z samego rana na łące, na zielonej łące. Powiem Wam, że wczoraj byłam z synem i zobaczyłam łan przytuli czepnej. I to jest właśnie to. A zaraz Wam pokażę. Może wejdę w głąb, żeby nie było, bo nieraz na brzegu to mogą po prostu sikać psy. A tu, proszę bardzo, ja sobie powyrywam. To jest przytulia czepna, gdzie ma naprawdę bardzo duże właściwości. Wspomaga naszemu organizmowi, a zwłaszcza kobietom po raku, gdzie dziewczyny mają, kobiety mają problemy z układem limfatycznym, to jak najbardziej wskazane takie ziołko. Także zanoszę do domu. Jestem trochę poparzona przez pokrzywy, bo między innymi są pokrzywy, ale warto było, warto było tu wejść po tą przytulicę. Także już wiem, gdzie rośnie łan przytulicy. To może tak powiem Wam o przytuli przyczepnej. Ale muszę najpierw Wam pokazać, o co tu chodzi, jak można poznać, że to jest przytulia czepna. No sama nazwa wskazuje. O, ja Wam coś pokażę. Proszę. Widzicie? Ona się po prostu przyczepia do ubrań, do ciała nawet. Także kochani, ja w tym roku sobie po prostu ją zasuszę. Będzie sobie tu wisieć. To może jeszcze tak opowiem, obierając, obierając, muszę przepatrzyć, bo są i trawy, tak zerwałam.
Powiem Wam o tej przytuli, bo mówiłam tak przytulica, a tak fachowo się nazywa przytulia. Normalnie czepi się niesamowicie. Dlaczego ona jest tak ważna? Kto po prostu ma chore żylaki, kto ma po prostu problemy z układem limfatycznym, to jak najbardziej polecam. Powiem Wam, że zasięgnęłam informacji i ma naprawdę bardzo ciekawe właściwości, a w dzisiejszych czasach, e, gdzie nasze żyły są w opłakanym stanie, na pewno wiecie, co chcę powiedzieć, jest to moim zdaniem takie wybawienie dla krwi, czyli możemy oczyścić krew. Krew, żylaki, słuchajcie, układ, yy, nawet układ moczowy, poprawia krążenia, przeciw, yy, jest przeciwzakrzepowy, leczy żylaki, hemoroidy. No i właśnie dla mnie, czyli, yy, czyli układ limfatyczny, dlatego też w tym roku postanowiłam sobie pozbierać i zrobić. No ja sobie zrobię napar i ususzę. Ususzę, bo powiem Wam, że poczytałam trochę. No to są nalewki, można maści zrobić, można, słuchajcie, nawet w tym się kąpać, bo o właśnie, co jest ważne, na łuszczycę, kochani, jest świetna na łuszczycę, na łupież, można nawet, ja to bym nawet i głowę myła w, w, w wodzie, czyli można zagotować, pogotować, no nie wiem, piętnaście, dwadzieścia, nawet do pół godziny i nawet i się kąpać w tym. Także naprawdę ma świetne właściwości i jak najbardziej polecam. Ja, tak jak mówię, ja część posuszę, a część zrobię sobie napar i będę już piła. Znaczy może nie już, bo też jest ważne, żeby nie, yy, nie zalewać w gorącej wodzie, tylko Żeby to była woda przygotowana, czterdzieści, o, czterdzieści stopni w letniej wodzie przygotowanej i odstawiamy. Ja to tak bym nawet odstawiła do pół godziny, żeby nasiąkło, mm, nasiąknął ten wywar, żeby był taki nasączony porządnie. I można sobie pić. Nie musimy duszkiem to, to pić. Możemy po prostu na kilka razy sobie w ciągu dnia popijając jak herbatkę. Także ja już tu działam. Także o, odstawiamy do wystudzenia. Tu sobie ja sobie w międzyczasie y, pokroję. Także ja jeszcze sobie wykorzystam. Taką mam buteleczkę i wykorzystam sobie wszystko. Zaleję octem jabłkowym, którego kiedyś robiłam. I zobaczymy, odstawię na dwa tygodnie. Będziemy próbować. Będziemy sobie próbować.
I dla eksperymentu pozostawię w occie jabłkowym. No powiem Wam, że jeszcze jest ciepła, dość ciepła, ale ja już zalewam i zaparzy się. Ja sobie tak myślę, że, że do rana sobie tak postoi, a później przecedzę i można sobie pić taki napar.